A witam sąsiadkę w ten śnieżny dzień. Ale zimę mamy.
Dzień dobry, ale ładnie zaczyna śnieżek fruszyć.
No.
Tak, ojej. A jak kurki przyszli pana powitać.
A co? No.
<laughs>
A co, wodę dla kurek?
Tak, tak,
Tak. No trzeba, już oni czekają, kiedy Ewa ten, wodę im da, nie?
tak.
A co, śniegu to oni nie mogą jeść? Tylko wodę muszą? To ze śniegu też woda jest, nie?
No jest. O.
Co? Co tak pani się patrzy?
A jednego szczupaczka nie ma.
A ten. A tutaj widziałem jeden tutaj na wędkę łowił.
Może ten, to pan.
Ja nie, no to...
Kurde, no wczoraj przecież były.
No, ja wieczorem tutaj zobaczyłem, że jak ktoś tutaj łowił. A myślałem, że to pani, nie?
Wie pan, że ja swoich nie łowię, nie? Rybek, po co mnie łowić? Ja mam ich hodować.
I co, brakuje? Ale jak dużo pani ma.
No brakuje. Tyle było. Muszę gdzieś ich przenieść, schować. Bo zaraz mi wszystkie znikną. Ciekawe, kto to zabrał.
W basenie miały dobrze.
No basenie miały dobre. Dobrze, ale zaraz ten.
O,
Postawię mniejszy basen.
tak.
No.
No teraz kłopot, bo trzeba będzie ten, żeby je do wiosny przychować, to trzeba by było, no jak woda zamarznie, to trzeba otwory w lodzie trzeba wiercić, trzeba bić, żeby mieli, żeby tlen dochodził.
No to się będzie robić, panie Jerzy.
No.
No i co, słucha, co pan taki zgarbiony? Co, zimno? Trzeba się ruszać.
No zimno, zimno.
Na zimno.
Dobra, to weźmie tym kurom wodę, to zaniesie i ten, idziemy
Na co?
na herbatkę ciepło, pani Ewo, w piecu napaliła?
O, ja zawsze napalona.
Tak.
Pewnie. A u pana to ciepło?
No, te drzewo, co przywiozłem od pani, to też napaliłem. To dzisiaj miałem ciepełko.
No wiecie. No siedzi pan.
No.
<laughs> Jak to jest?
Bez... <clears throat>
No, najpierw króliczkom trochę wleję.
No.
O, jak pięknie jedzą.
O, króliczki wszystko przyszły, nie?
No, króliczki.
I młode, o, uciekają, boją się.
A, oni to, no.
A tu jeszcze jeden najodważniejszy został, ale też już ucieka.
<laughs> Choda.
No. Wody wlała, nie?
No. No każdy musi pić wodę, nie? A to następna tura króliczków, o.
O, i tutaj.
No. No.
Ale fajnie popatrzeć teraz jak na nich, nie?
Oni no, mi się podoba, jak oni tymi mordkami ruszają, jak jedzą.
O. No. Oj, ucieka.
Och, szkoda.
Smakuje zboże, nie?
No muszę też wodę dać. A teraz kurkom.
A ty uciekaj do kurnika, bo zmarzniesz, kurko. Uciekaj. Zobacz, nos ci ten, o nos ci odpadnie.
O, przyszedł króliczek.
No.
A,
O, przyszedł tatuś.
tatuś.
A gdzie on chodził?
No. A wszędzie.
Tatuś przyszedł.
No.
Franek przyszedł.
No. Franuś, chodź jeść.